Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze, Ty sprawiasz, że słońce wschodzi i opada każdego dnia naszego życia. Możemy ufać Twojej dobroci, tak jak możemy ufać, że słońce wzejdzie ponownie rano. Ojcze, swoją potężną ręką chroniłeś mnie i bezpiecznie przeprowadziłeś przez cały ten dzień. Dziękuję Ci, Ojcze Niebieski, za to, że zapewniłeś mi wszystko, co konieczne, aby podtrzymać moje życie. Ojcze z niebios, pomóż mi mocno spocząć dziś w nocy w Twoich ramionach. Boże, pozwól mi spać spokojnie, ufając Twoją ochronę. Chroń ciało, umysł i duszę moją. Ojcze, pomóż mi przeżywać ten wieczór z wdzięcznym sercem za to, co mi dziś dałeś. Tobie, Boże, powierzam siebie i wszystko. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże!